Usnął na zawsze słuchając tej historii.
No hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj po raz kolejny zagraliśmy sobie z chłopakami w Garry's Mod na trybie Trouble in Terrorist Town. Oczywiście linki do nich znajdują się w opisach i proszę nie zwracajcie uwagi na to, że były to święta, bo jakby to, to dalej troszkę jakby są święta, więc jakby takie można powiedzieć poświąteczne nagranie. No, nieważne, subskrypcja, łapka w górę jak się spodoba i tak dalej. I miłego oglądania.
Bo nic tak się nie kojarzy ze świętami jak basen.
O, patrzcie. Jest i świąteczny basen.
Ale kozak.
No, jak co roku w świątecznym basenie są organizowane tak zwane świąteczne wyścigi na śmierć i życie na drugą stronę basenu.
Który to?
No. To tak, generalnie czy są tu wszystkie osoby? Zakładam, że tak.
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 Bo musi, musimy przede wszystkim wyznaczyć jakiegoś sędziego. No, kto będzie sędzią dzisiejszego, dzisiejszych pojedynków?
Kto ma najbardziej świąteczny skin tutaj?
No.
Sędzia sprawiedliwy.
Ogórki mi się kojarzą z świętami.
Tak, no, już najprędzej ogórki, nie?
Nie no, Kojarzą ze świętami.
Ale nie ma śledzia, więc ty jesteś.
Karpik.
Dobra.
Zwierzęta! Zwierzęta potrafią pływać.
Ej, Sylo, Sylo będzie sędzią.
A, zwierzęta mówią.
Ja będę sędzią.
O nie, Sylo sędzią,
Zwierzęta.
Tak, zwierzęta mówią ludzkim głosem święta.
O
Takie są zasady.
No to
A, dlatego Bladii mówi.
No to dlatego Bladii się odezwał, no.
No to będę sędziował.
Dobra, to ja będę sędziować. Ustawcie się w linii na basenie.
Dobrze.
To tak, zaraz wytłumaczę wam zasady wielkiego świątecznego wyścigu.
No.
No tak.
<laughs>
Panie V G Z, proszę nie zrobić falstartu, dobrze? To ma być uczciwy wyścig.
Ale go sprankowałem.
Tak, zasady są proste. Ka- ustawiacie się w tej linii brzegowej. Waszym zadaniem jest dopłynąć do końca i z powrotem.
Mhm.
Ostatnia osoba umiera. Znaczy umrze. <laughs> Myślę, że zasady są uczciwe.
Chyba, że ta osoba rozstrzela wszystkich.
A nie, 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 to
Nie, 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 nie.
Tak, no.
Halo, święta są!
Dobra, czy jesteście gotowi do wyścigu? Na życie?
Nie!
Tak więc na mój wystrzał. Ej, ej, co to było?
Ej, o, V G Z mnie wystrzelił.
Proszę nie falstartować, Startu.
Ale wystrzelili.
Panie V G Z, bo dostanie pan minusowego punkta.
No, dokładnie, odstrzelić go.
E, na, na jakie słowo, na jakie słowo, przepraszam, na jakie słowo startujemy?
E, odstrzelić go. Trzy, dwa, jeden.
Na- na mój strzał startujemy.
Żartowałem, żartowałem, żartowałem.
No okej, na strzał Bladiego.
żartowałem.
Z karabinu to będzie start.
Dobra, dobra, dobra.
Uwaga, gotowi?
O nie!
I wystartowali!
Ale falstart zrobiłem, ty.
Kto wygra? Jaki wyścig, jakie emocje, kto pierwszy i potem w drugą stronę, i w drugą stronę teraz, i w drugą stronę, dawaj, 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 dawaj!
Pyk! A! Płynę!
Da.
Płynę!
Muszę! Ej, nie oszukuj, oszuście!
Kto oszukał?
Oszukiwał!
O.
No.
Pierwszy. O! O! Sędziego nie mamy już.
Specjalnie to zrobił. Ej, czterysta I Q.
O, dziękuję.
Ale wtopa.
Nami tutaj próbował rządzić, weźmy go do wody, gościa.
Ej, a przepraszam.
Dawaj go.
W ogóle słyszeliście ten krzyk Bladiego na koniec?
Bladii, jak, jak szybko pływa bladii? Ej, panowie, patrzcie na to.
Szybko pływa
Bladii.
Ej, ale czemu Paweł tutaj też nie żyje?
Czemu Paweł nie żyje?
Właśnie, a to nie wiem. A to oni się nie strzelali przypadkiem?
Paweł.
Paweł, co ty zrobiłeś?
Nie wiem, ale wezmę go do toalety, schowam.
No właśnie, chyba nie. <laughs> Najlepsza skrytka.
Gdyby ktoś chciał go wskrzesić, to będzie tutaj w toalecie. Ej,
I co się stało?
Ja w ogóle broni nie miałem wcześniej.
Ej, co to było?
<clears throat> Nie, wiesz?
To mi najdzika wrzucił.
A tu nie był najdzik, tylko po prostu wybuchło obok ciebie.
Ta, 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 ta.
No ale, no, no, przecież stałem, no widziałem, jak to wyglądało.
Par, Shepard.
No co?
Jesteśmy tu sami.
No.
Wiesz, jak to wygląda. Mogę ci pomóc. Jak w kolonii górniczej, jeżeli jesteś złym.
Mm, to ej, ej, chodź, pokażesz coś. Ale musisz mi zaufać. Ale musisz mi tak zaufać, zaufać, zaufać.
Zaufam. Y, halo?
Ej, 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 ej!
Okej.
O.
Ej,
O.
Dlaczego Flothar?
Dlaczego?
Co jest?
Ja w ogóle, wiecie co, ja w ogóle nie wiem, czemu zginął pan
Co jest?
Chyba.
Paweł.
Ja też nie wiem, on dziś. Paweł zginął No.
E, kto był testerem? V G Z? A, to oszuście.
No.
No przecież...
A kto był?
Dobra, to tak.
A dlaczego, dlaczego, ej, dlaczego Flothar, przepraszam bardzo, zaczął strzelać?
Wiedziałem, że
No, coś, co, what the...
To była akcja planowana.
Dobra. To tak, to tak. W każdym razie pierwszy wyścig basenowy powiódł się niepowodzeniem, ponieważ osoba, która
Dlaczego mnie zabiłeś? Jak byłem w basenie.
Historia.
przegrała, nie została o- oficjalnie zgładzona. Dlatego proponuję powtórzyć wielki basenowy wyścig. No, ale tym razem bez oszukiwania.
Nie.
Chodźcie. No.
No nie wiem, nie wiem.
No tak. Teraz mam lepszy taki pomysł może.
Dobra.
Ej, gdzie-
Ja szukam jakiegoś zabezpieczenia do strzelania.
Ja tak samo, mnie już odstrzelili w tym basenie
Dobra.
Drzwi, bo tak to wyglądało.
przed chwilą.
Dobra, chodźcie tu wszyscy.
No mnie też.
chodźcie wszyscy do basenu. Chodźcie wszyscy do basenu. Chodźcie wszyscy do basenu, chodźcie. Zrobimy powtórkę wielkiego wyścigu, ponieważ ostatnio było oszuk oszukiwane.
O, proszę bardzo.
Ja chcę być sędzią, ja chcę być sędzią teraz.
Dobra.
Dobra.
A w dupę się po całej mnie sędzią zabiłeś wszystkich!
Dobra, to Flothar sędzią.
No.
Dobra, poczekaj, ja muszę ten. Dobra. Czy wszyscy są gotowi do wyścigu w takim razie?
Tak.
To proszę się ustawić.
Proste, że tak.
Ale tutaj chyba nikogoś nie ma.
Żebyśmy byli gotowi. Panie Flothar. Ej, ktoś tutaj, proszę się ustawić, panie Brzut, do wyścigu.
Kto tam oszukuje tam?
E, rozumiem, że startujemy na...
No, nie wiadomo gdzie był, ale jest uczciwy na pewno.
Na strzał.
Ja się boję, bo mnie zabili przed chwilą w basenie, jak byłem.
Okej. No mnie też zabili przed chwilą w basenie.
Dobra, panie Flothar, proszę krzyczeć, bo cię nie słyszymy.
Ty byłeś mordercą, a ja byłem niewinny.
Dobra, czyli tak, startujemy oczywiście na mój strzał.
Chciałem pomóc.
E, proszę się ładnie ustawić.
Tak, tak,
Pa Paweł, co ty robisz?
A to w dwie strony czy w jedną? Fajnie byłoby wiedzieć przed wyścigiem.
Dwie. Było mówione, że w dwie.
Stoi- Tak, dwie strony.
Dwie strony, to jest takie są zasady.
Musicie dotknąć tego i z powrotem. Ja tam będę sprawdzał, czy każdy dotknie.
Bez
Dobra.
Dobra, także przygotujcie się i na mój strzał startujecie.
Siu, wystartowali!
Szybciej!
Ej, co on tak szybko popłynął?
Co jest?
Ej, co jest grane?
Okej.
Ej, o nie, Ej, oszukiwał!
Oszukał!
S.
Dopalacze!
Nie.
S.
Ej, dlaczego
Co? Co? Ej, co? Hogaty!
Shepard był na dopalaczach i wygrał to po prostu.
I wygrałem to po prostu, no.
Chłop na dopalaczu.
S! A są tu wszystkie...
Chłop na dopalaczu.
Oszukali.
Chłop jeszcze wszystkich tutaj.
Ja po prostu nie wiem, co tu się dzieje najlepszego, co nie?
Ale-
Ten basen jest jakiś topiący.
Shepard wygrał dokładnie,
Mowy o żadnych wspomagaczach.
Tak.
Także Shepard, No, Shepard wygrał.
Ja wygrałem, ja wygrałem, no.
Jesteś oficjalnie zwycięzcą tego
Na cheata grał.
Co ty co powiedziałeś?
konkursu.
Co, co grałem?
Na cheata grał.
Uuu.
Oszukał.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Idę go sprzątnąć, zabiję go.
No to zabijaj.
Czemu stoisz w miejscu w ogóle?
O, Jester się odezwał. Sylo to Jester.
Ach, nie, nic. Ustawiałem coś, ponieważ... Yy...
Ustawiałeś?
Bombę.
A
O, jakieś były ustawianka robione.
Nie, możecie mi zaufać.
No.
Nielegalne pewnie jakieś ustawianko było robione.
Dobra.
Policja.
Przepraszam, ja, ja pamiętam, że tutaj było zejście na dół.
Tak, ja pamiętam, proszę za mną. Wejście na dół było w tym miejscu.
No tutaj.
O, tutaj.
A, dobra.
O!
Uwaga!
No, wszyscy schodzimy na dół.
Na głowę.
O Jezu!
Szybciutko, raz, dwa.
Dobra.
Panie Shepard, proszę schodzić na dół. No, raz, dwa.
Ale bym sobie spadł, myślałem, że nie przeżyję.
Nie strzelajcie w beczki.
Ej, co? Beczki?
No tak.
Boj, oj, oj.
Chodzi ci o te? Co?
Ktoś otworzył?
Ej,
Co tu się stało?
What?
Ej, kto to otworzył?
Prawie zabiło.
Ktoś otworzył, przed chwilą otworzył Traitor Room i to nie był V G Z, bo stał
O, to się otworzył,
Ej, jakby
tyłem do tego.
to
co, to
A
byłem ja.
uważajcie.
gdzie to w ogóle było, bo ja to nawet nie widziałem.
Jakby co, to uważajcie na wybuchowe beczki, bo one łatwo mogą wybuchnąć.
Na beczki, właśnie.
No i strzelił ktoś, co nie?
Oła!
Żeby nie było.
No i ktoś strzelił, co nie?
Nie ma prądu, włączcie prąd!
No Bloody wyłączył.
Skąd latarkę wybrać?
Nie wyłączyłem, nie, nieprawda, nacisnąłem przycisk.
Nie, płac nie płaciliście, to Bloody wyłączył.
To nie jest
Nie.
Kto wyłączył prąd?
włączenie prądu, to jest naciśnięcie przycisk.
Wyłączył chyba.
Proszę włączyć prąd w tej
Mm-hmm.
Nie wyłączył, tylko
chwili.
Wyłączyłeś.
włączył.
Dobra, idź do toalety.
Ej, nie, o, stop! Proszę mnie nie atakować.
Ej!
Proszę mnie nie atakować, panie ten,
No dobra, no.
Zaczął do mnie strzelać w ogóle, nie wiadomo, nie wiedzieć czemu.
panie V G Z. Nie, nie zabijecie.
No to siup do, do damskiej toalety, chodź.
No. To proszę mnie.
To ty zacząłeś strzelać!
Co to było?
No idź tam, gdzie mi się podoba.
No nie! Że on do mnie zaczął strzelać.
Jak przecież widzę, że nawet ranny nie jesteś.
No bo nie trafił we mnie, no to co ci mam powiedzieć.
Ej, Shepard zaczął strzelać do Pawła bez żadnych w ogóle ostrzeżeń.
Jak tak
Ej, wiecie co?
Ale naprawdę.
można?
Wydaje mi się, że V G Z jest zdrajcą, bo zaczął mnie bić i uciekł.
No ale to jest tak samo jak w ogóle Paweł tak z dupy totalnie.
Ej, tam coś pika!
No, no bo ktoś otworzył go, bo ktoś otworzył.
Ja stamtąd idę.
Ej, co jest? Co? No widzisz? Halo?
Dobra, sprawa jest taka, że uciekli wszyscy. Bomba nie miała sensu. Nie, nie. Dobra.
Ja tylko...
Musimy się, bo rozmawiaj na Whisper, chodź.
O. Właśnie otwarłem i to mi się potem za... O właśnie, i prawie się teraz zamknęło. O.
Tutaj musimy wiedzieć, gdzie jest reszta, bo reszta się gdzieś ukrywa. Nie podejdą. Jeśli bomba tak ładnie została podłożona.
Okej.
No.
Hmm.
No nie, nie podejdą, tu ukrywają się po drugiej stronie. Dobra, będziemy musieli zaraz stąd spadać, bo bomba wybuchnie i dosięgnie co najwyżej nas.
Hogaty! Hogaty, co to miało znaczyć? Gnoju jeden!
Dobra.
Który to dalej?
Co zabił Flothara?
Dobra. Tak, teraz cichutko.
Nie wiem, Hogaty chciał mnie zepchać z drabiny, żebym się zabił, a Shepard zabił Pawła na moich oczach.
Musimy się... Musimy być ostrożni. To nie, musimy być przyczajeni, pamiętaj. Sylo jest jesterem, więc go nie zabijamy.
Więc coś jest nie tak.
Mhm.
No, musimy być... Tutaj.
Ty, ja tu...
Dobra, masz... Podstaw bombę teraz C cztery, albo...
Śled...
Dobra, masz C cztery?
Tak.
Dobra, dawaj. Chodź.
C cztery. Doorbuster to jest to?
Nie, nie, to jest C cztery po prostu.
Aha, już, dobra. Dobra, mam.
Albo chociaż Doorbuster też by się... A masz Doorbustera? A w sumie kup do Doorbustera, to podejdziemy tam, zamkniemy drzwi i podłożymy na wejście. Masz Doorbustera w sumie?
Dobra. Tak, teraz mam.
Dobra, chodź. Podłożymy na drzwi tamtej.
Dobra. <clears throat> Halo?
Dziękuję.
Eee...
Ujca nasz jest. Zabił Pawła na moich oczach, niewinnego.
Ale bo zaczął do mnie strzelać, no co ci mam powiedzieć?
Nie, nie, jak do ciebie strzelał, jak jesteś healthy, nawet nie dostałeś kulki.
No po prostu. No bo nie trafił.
Coś mi tutaj
No to jak zaczął do ciebie
Ej,
to śmierdzi.
strzelać?
Zbadać
A
Hogaty, co tu się tutaj
ślady
Hogaty chciał mnie zrzucić z
dzieje?
morderstwa.
drabiny.
Chciałem, ale to był prank.
Ale prank.
No, niezły prank.
Sylo...
Czyli krótko mówiąc, ktoś z
Niezły prank.
Sylo, wiesz o tym, że ty jesteś jesterem, nie?
nas,
Ty masz tego świadomość, czy nie?
No i co?
<laughs>
Nic, nic by ci się nie stało, gdyby cię sprankował.
Ale chciał mnie zrzucić.
czyli krótko
Jezus, dobra.
Tak, no bo to
mówiąc,
<laughs> Nieważne.
był prank.
ktoś z was jest zdrajcą.
Ja
Nie, bo my się
No.
obstawiał Sheparda
Tak,
sprawdziliśmy.
za to, że
Bladii.
My się
Ktoś
odstrzelił Pawła bez
dwaj
z nas, ten kałach
powodu.
sprawdziliśmy, więc ktoś z was.
to znaleziony też przypadkowo, nie, Bladii?
No tak.
To jaki kałach?
O!
W imieniu Prawa i Sprawiedliwości.
<laughs>
<laughs>
Ładnie.
No.
Dwóch
Dwóch traitorów?
Shepard, czemu nie podłożyłeś tej bomby?
Widzisz?
Czemu dwóch traitorów?
No nie, bo nie chciałem teraz tutaj przy tych wszystkich, no.
Nie wiem, ale wiedziałem, że Shepard jest na sto procent przy Pawła, Pawła odstrzelił, no.
No, miałeś
Ale...
Jezu.
bombę podłożyć.
Jak? Czemu dwóch?
A, no za tego miałem prezent, to był
O.
No.
prank. <laughs>
Co masz?
Ja też mam dla ciebie prezent, patrz, o taki prezent.
A jaki? Ej, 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 ej.
<laughs> Ej, ej, a ktoś chce prezent ode mnie?
Nie.
Ktoś chce prezent ode mnie, tylko musi ze mną na zewnątrz, bo to jest duży prezent.
Bo ty masz słaby prezent.
Nie, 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 nie.
Poczekaj, ja może też jakiś... O, mam prezent, znalazłem.
No właśnie.
Ale fajny stół.
No.
O Jezu.
Komputer sobie na nim postawimy.
Widzicie, jaki fajny prezent?
Tak, idealne biurko
Będziemy grać w grę całe
Panie
gamingowe.
święta, ale kozak.
Paweł, chodź.
Hogaty, gdzie pan jest?
No jestem przy was przecież, co, nie widzicie mnie?
To jest prezent dla ciebie.
Ja cię nie widzę.
Ojej.
On jest za... O, tutaj jest w gabinecie.
Gdzie?
No, panie Hogaty, mam dla pana piękny prezent,
Hejka.
Nieładnie.
proszę, to dla pana stół. No, niech pan usłuży.
A dziękuję. Stół, zawsze chciałem takiego stołu mieć.
Ale jaki ma tutaj podgląd?
Fajny stół, co nie? Proszę, proszę dla pana, od serca.
Tak, mój ulubiony. Do mojego domu. To jest mój nowy dom ogólnie. W tym
No, ładny, co nie?
A,
miejscu.
Teraz będzie mógł sobie elegancko mieszkać w nim.
fajny, taki...
Super.
No.
No.
Hmm.
Fajny dom, panie, panie ten, panie Hogaty.
Uuu, dzięki. Akurat mi dałeś.
Świetny, najlepszy.
No.
Zawsze coś, spoko, spoko.
No.
A tu już więcej nie mogę.
Ulubiony.
A, no, można, można. Kozak gity.
A co tam się dzieje?
Nie możesz... Ja
No nie, nikogo
Za dużo,
idę szukać jeszcze
tam nie ma.
za dużo amunicji już tutaj jest.
fajniejszych, lepszych prezentów.
Gdzie jest Bladii?
Chodzi, gdzie jest Bladii? Właśnie, ej, coś stało z Bladii? Halo?
Bladii?
Halo?
To jest
Hejka.
Co wy robicie?
Bladii.
Co tu się dzieje?
Knujemy.
Rozmawiamy sobie, nie możemy sobie porozmawiać, jak pies z człowiekiem?
Knujecie?
A, dobra,
Knujemy.
No.
ale czekaj, czekaj, co tam knujecie?
Jak pies z człowiekiem.
<laughs> A to spoko. Nie, zostaw ich, niech sobie gadają.
Halo?
O, no proszę bardzo.
Za halo to wiesz co robią.
Masz tam papier?
Ta, jasne, y, już ci daję.
Daj, daj tu z rolkę, bo u mnie brakuje.
O, dziękuję bardzo.
Czekaj, masz.
Ja wiem, tak, tak.
Eee, e, e.
Daj rolkę. O! Dzięki, dzięki, dzięki.
Okej, dobra, rzuciłem.
O, panie, no.
E, nie ma za co.
O, pro, proszę bardzo, jeszcze puszka dla ciebie, żebyś też się napił.
No. Teraz jak ludzie można wyjść spokojnie. Ręce trzeba umyć.
Uuu.
Dzień dobry.
Wiesz ty co?
<laughs>
Czy to jest...
Naprawdę.
Ekstra klasa.
Patrz jak mu ukradł.
Czy ktoś zabrał ten prezent?
Tak, ukradł.
Nie.
Shepard.
No nie!
To, to nie jest magia świąt, wiesz?
Czego szybciej chodzisz?
No, no.
Tak, jeszcze mu podpalił.
<laughs> Z tą lufą, z tą lufą. To nie jest magia świąt.
Ukradł
Nie no.
Zobacz, co my tu mamy?
prezent!
Złodziej prezentów.
Nie ukradłem, nie ukradłem.
Złodziej prezent.
Najgorszy Mikołaj istniejący.
Ja ci mogę, patrz, po, Flothar, ja ci mogę pokazać prezent. Chcesz? Chodź.
O, no ja chcę, ja pewnie. Bo ja każdemu daję prezenty, a mi, mi chyba nikt nie dał prezentu. A nie, Bladii mi coś tam dał.
Ja, ja bym tam nie szedł.
Tutaj jest. Trzeba tutaj przy... O nie. Ej no. Kurde. Tutaj trzeba iść.
No.
No. Jak tu pójdziesz?
Mhm.
<laughs>
Shepard! Co to miało znaczyć? Co to miało znaczyć?
Jest.
Flothar będzie opowiadać świąteczną
O,
Nie, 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 nie.
historię.
Właśnie.
Jaką?
<laughs>
Ej, chodźcie, świąteczne historie, wszyscy do kanapy.
Idę.
Dobra, to tutaj do... Chodźcie, do, wszyscy do świątecznej kanapy, Flothar będzie opowiadać historię.
Gdzie jest?
Chodźcie tutaj.
Ty? Przy tej choince?
Ten.
Przynieśmy jeszcze jedną kanapę.
Jak ja, jak
No.
Nie, chyba nie można kanap przenosić, tak mi się wydaje.
tutaj może coś zrobić chyba.
Pa, panie Pawle, panie Pawle, chodź, świąteczne historie będą teraz.
Nie da się.
Tak?
Chodź, świąteczne historie.
No.
Chodźcie wszyscy, świąteczne historie.
Dobra, dawajcie wszyscy na kanapę, ja biorę fotel.
Jej!
Chodźcie wszyscy, ej, Hogaty, chodź,
Jej.
Ja coś...
świąteczne historie są. Dobra, Flothar, opowiadaj.
Opowiadaj.
Ale znaczy, wiesz co, jest taki problem, bo ja was tutaj zawołałem oczywiście, żebyśmy opowiadali sobie te świąteczne historie, ale nie mam
no.
Mhm.
żadnej przygotowanej.
E, to może Sylo zda jakąś historię.
Jak to nie masz żadnej historii?
No ja właśnie też mówię, że będę kradł od Flothara historię.
Moje, moje wszystkie historie są smutne i nie pasują do
Ale
Muszę
A może
tego.
wam
byłem kiedyś w takim
pan Paweł zda jakąś
opowiedzieć.
sklepie
świąteczną historię?
O!
Zagramy w taką świąteczną ruletkę?
i ten, i tam był też taki mój kolega jeszcze też w tym sklepie.
Ej, co wy na to? Zagrajmy w taką świąteczną ruletkę. Każda osoba, która nie opowie, umiera.
E, do, dobra, to...
Dobra.
Czemu on chce śmierci?
Flothar jest pierwszy.
To on jest, on jest tym,
O, jest chyba
Dobra.
jesterem. Na
przypałowym.
To w takim,
stówę.
Nie!
Na Stówę.
to w tak, Cichać.
Nie!
To w takim razie Flothar zaczyna opowiadać historię świąteczną. Wymyśl coś.
Dobra.
Jak nie, to... E...
No, to y, może do dziesięciu policzymy. Jak zacznie opowiadać, to go zatrzymy.
A, widzę, że pomysł się spodobał. Super, dobrze, super, super,
Dwa,
Tak, ale
super.
Trzy.
cztery, pięć,
Historia dawaj się.
Sześć,
dziewięć,
siedem,
dziesięć,
Sekunda, ja, ja potrzebuję, ja potrzebuję przygotować tę historię, bo jakby... Ja, no to się dawno wyda-
Dziewięć! I ostatnie
Nie, nie, nie strzelajcie! Nie,
O, poczekaj, poczekaj, coś mówi! Coś mówi!
To...
a, nie strzelajcie, po prostu, nie strzelajcie.
Ej, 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 to co?
Dzisiaj są święta.
Ale to proszę,
Paweł, Paweł tutaj...
Agresywny.
Stop, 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 Hogaty właśnie prawdopodobnie jest traitorem, bo chciał tutaj, żebyśmy przy tej choince tutaj byli, a tutaj, jak pamiętam, jest możliwość robienia
Ja coś chciałem?
O.
Panie Pawle, proszę wrócić do świątecznej historii.
O, dobra rozkmina tam była.
Skąd Paweł wie takie rzeczy, że tam coś w ogóle jest?
No bo już byłem traitorem dwa razy przecież.
A może to Paweł chciał tam nas
Dobra.
Nie mogę być teraz traitorem trzeci raz.
A czemu ty nas chciałeś tam zebrać?
To Flothar, opowiesz tą świąteczną historię w końcu, czy nie?
Tak, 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 jasne.
No to już.
To był wigilijny wieczór, wiadomo. Spotkaliśmy się z rodziną na świątecznym basenie.
ulubiony.
Basenie.
I pamiętam, zmusili, zmusili swojego syna, żeby
No. Ciebie?
Mhm.
usiadł na kanapie i żeby opowiadał świąteczne historie.
Mhm.
<laughs> A on nie znał żadnych świątecznych historii i zagrozili mu, że jeżeli nie opowie tej historii,
No.
Mów świąteczną historię.
to, to go zabiją.
Ej, kto to, kto to strzelił?
Własna
Cichać!
To był Hogaty.
rodzina, własna rodzina chce go zabić. To wy jak coś, jeżeli, jeżeli nadal tego nie rozumiecie.
A, to my!
Także nie zabijajcie mnie, proszę.
Aha, dobra.
Okej.
Ja chcę posłuchać tej historii tylko.
A.
Świetna historia.
Nie, no dobra historia, podobała mi się. Kto kto następny?
Fajne.
Sylo, dawaj, opowiadasz teraz
Ja?
Teraz ty, Sylo.
historię.
Tak.
Dziesięć, <laughs>
Dobra.
No.
dziewięć.
No to, no to byłem sobie w takim sklepie i był ze mną tam taki pan Michał. I, i, i on chciał mnie strzelić, ale ja się nie
To on.
Aha.
Nie, to on, to on tu.
dałem mu strzelić. I, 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 i tak właśnie było i, i byłem strasznie zmęczony.
On tu.
E, I, i, i kanapki sprzedawałem też tam.
Uuu, dobra
Ale kijowa
Nie, wypadł.
historia. Teraz
piosenka, no.
Ja bym chciał
Hogaty, opowiadaj historię.
Znaczy się...
opowiedzieć prawdziwą historię.
Tatar!
Mogłaby się ona przydarzyć każdemu z was tak naprawdę.
Popo kanapek.
Hmm?
W tej historii występuje właśnie Paweł.
Czemu Sylo dał, przepraszam bardzo, kanapkę?
Jest survivalistą.
Jesteś survivalistą?
O, Paweł występuje w tej historii.
Tak, Paweł występuje...
Cichać, cichajcie.
Ej, ej, ej!
Nie, spokojnie, no.
Flothar, później będziesz jeść.
A dobrze, przepraszam.
No. Przy świątecznym stole zasiadał Paweł, jego brat, jego siostra i jego dzieci.
A jak się siostra nazywała?
<laughs>
Tinky Winky.
Angelika.
O, dobra. <laughs> To chyba znam.
Sylo tylko jedna, dobra.
Taka, każdy zna, każdy zna taką Angelikę, no nie oszukujmy się, nie?
To chyba znam.
No tak, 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 to prawda.
To właśnie była ta Angelika. To właśnie ona była jak
Okej.
A to tchik.
coś.
No.
Tak.
Jest.
I przy tym świątecznym stole wydarzyło się coś nieprawdopodobnego, ponieważ Paweł powiedział pierwszy raz w życiu ludzkim głosem.
No.
A co powiedziałeś?
Kumacie to?
Tak, bo był zwierzęciem.
A.
Mów, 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 nie przerywaj
<laughs>
Trzeba
A, to jest koniec
sobie.
było użyć mózgu!
historii.
Tak, to jest koniec historii.
To...
To jest cała
O, ładna, ładna. To
A, okej.
historia.
poczekaj, to ja teraz opowiem historię. Ja też chcę opowiedzieć historię.
A, aż to Flothar zagryźć musiał.
Dobra. E, nie wiem, czy wiecie, ale też znam pewną historię. I też dotyczy się pana Pawła. <laughs>
O.
O!
O, pan Paweł.
To wszystkie historie są z panem Pawłem.
Dawno, dawno, dawno temu, za górami, za lasami, żył sobie pan Paweł Tinky Winky.
O, to ten!
<laughs> Tinky Winky, jak to Tinky Winky, po wielu latach życia za tymi górami, lasami w swoim teletubisiowym świecie postanowił zostać świętym Mikołajem.
No ciszej jest trochę.
No.
O.
Jednak nie wiedział, jak zostać świętym Mikołajem. Dlatego zapisał się do wielkiej szkoły magii mikołajowania. <laughs>
O!
O, to znam taką już.
On prezenty umie rozdawać teraz.
I koniec? To koniec? To koniec?
Dokładnie. A tam dostał się do
Kozak.
A.
najszczytniejszego domu, czyli do Hufflepuff.
Okej.
O Jezu. Współczuję ci, <laughs>
O!
O mój Boże,
współczuję ci.
Dwa uniwersa zostały pomieszane właśnie w tym momencie, guys.
współczuję.
Masakra.
O nie, najgorzej.
No.
O mój Boże, ile się...
Uczył się między innymi władania mieczem świetlnym. <laughs>
O!
O i trzecie.
O Boże!
Ej, ale w Hufflepuffie to tylko
No.
Machnij swoim mieczem.
chyba jedzenie robili i pierniczki na choinki,
Ale prawda jest
Ale kozak,
nie?
taka.
patrz!
Podobno legenda głosiła, że w tym tej szkole jest ukryty tak zwany pierścień władzy. No i Mikołaj ze swoim lightsaberem i ze swoją <laughs> magią <laughs> postanowił go odzyskać.
Jezu, nie. Tak.
No i nie udało mu się, bo zginął.
Aha.
A potem
<laughs> Koniec.
Aha, dobra.
O!
zakumplował się ten...
Bo zginął.
Rozumiemy, rozumiemy.
Bo zginął. No, bo zginął.
Co?
Ale to było smutne, on był niewinny.
No, Bladii powiedział, bo zginął.
Dobra, e, dobra, kto ma, kto ma, kto ma, kto ma defibrylator?
A czego go zabiłeś? No to historia była.
No...
Shepard pewnie.
A czego on też jest nieżywy?
No, no nie, nie, nie mam.
Shepard, czy ty masz defibrylator?
Ej, czemu? Kto go zabił?
Nie.
Ej.
A może on już, on zginął we śnie, on zginął we śnie.
Kiedy on zginął?
Jezu, usiadł tutaj,
No tak.
Jezu, zginął
słuchał. Ej, te
Umarł we śnie.
we śnie. Ej, bez kitu, patrzcie.
historie były takie słabe, że V G Z aż umarł.
O nie.
<laughs> Zginął we śnie.
O nie.
W sumie?
Po prostu usnął na zawsze, słuchając tych historii.
No, no nie sądziłem, że tak aż tak myślałem, że jest ciekawa w miarę.
Ej, to po czyjej on historii zaliczył tutaj
No właśnie.
Bladii, no!
sitełka?
Zabiłeś V G Z znowu.
Ej, ale ja naprawdę nie wiem, kiedy on odszedł.
Swoją historią.
Ja też.
Jak to? Ej, ja też nie.
No w pewnym momencie zas...
To jest.
Ale miał odlot.
No nie wytrzymał, nie wytrzymał. Dobra, kto ma defibrylator? Trzeba podnieść pana Pawła, bo nieuczciwie zginął trochę. No, on zginął w tym uniwersum, a
V G
Niech się prze...
nie...
Z w ogóle.
This person call detective. Jest, Sylo jest. Sylo, ty
No.
Co?
jesteś detektywem?
Nie.
Nie, Sylo jest survivalistą, bo dał mi kanapkę.
Kto jest detektywem? Ej, my mamy detektywa w ogóle?
Dobra. Nie, nie mamy detektywa w
Nie.
Nie, nie mamy detektywa.
ogóle.
A! No, <laughs> okej.
Dobra, proszę natychmiast wskrzesić pana Pawła.
To brzmi legitnie.
No.
<clears throat>
To może wskrzesić.
Ale nie wiem.
Shepard czy kto?
Okej, um, wypadałoby zgasić światło. Mm, albo, hmm, jak to zrobić?
<laughs> A to nie latarkę.
Ale, no dobra, nie, to mam lepszy pomysł. To może pogrzebmy ich w kibelku albo w basenie, kto,
O!
Okej.
kto woli.
Dobra.
O, dobra, w basenie i może się
Magnetostick.
Hmm.
rozdzielimy i nikt nie będzie podchodził do tego i ktoś może...
No co to jest?
O, doskonały pomysł,
No, zostawmy tak.
Dobra, ja go zostawiam tutaj.
dobra.
Niech przyjdzie ktoś do wskrzeszenia.
Dokładnie, ja idę się gdzieś tam schować.
Dobra.
Ja tak samo. Do
Miejmy nadzieję, że...
Ja też tak, ja
drugiego pokoju.
No ja też.
też sobie gdzieś pójdę w randomowe miejsce.
Ja do łazienki idę, do kibelka.
Cześć.
No to ja też uciekam.
Co nie?
Hejka.
Ty, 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 ty się kleisz za bardzo do ludzi, Shepard.
Dziadu, dziadu, ja wiem, że ty jesteś traitorem.
Ja?
Tak. Wiem o tym.
V G Z był traitorem.
Wiem, ale był drugi jeszcze i ty jesteś nim ty.
O nie.
Ja nie jestem traitorem, gościu.
Bo wiesz, bo wiesz o pewnej, bo wiesz o pewnej tajemnicy,
Wiadomo, chciał nas wysadzić, ewidentnie.
Jakiej?
o której wszyscy wiedzą.
O nie, chłop mi wystawił digla przed mordę.
Idziemy sprawdzić, czy się Paweł pojawił.
Chodźmy sprawdzić.
<laughs> Z poziomu krocza. Także... Ej, w ogóle coś wybuchło chyba, nie?
To jest...
Przed chwilą.
Tak.
Tak B T W.
Ta historia będzie taka mocna. <laughs>
Dlatego moim zdaniem zabójcą jestem!
Jezu, przepraszam!
Co się wydarzyło?
To jest grane.
Ej, prze...
Co się wydarzyło?
Shepard, Shepard.
<laughs>
Coś ty mu zrobił?
Ej, chwila, ja
Ja nic, po prostu
Chciałeś go
strzeliłem w...
<laughs> zaczął do mnie strzelać i...
zabić.
No i jestem, elo.
Nie, ja strzeliłem w Sheparda po prostu, tak, bo się przestraszyłem, a Bladii go dobił po prostu.
Czemu ty... Tak!
Bladii, dołączysz
Ale
Ej, dobra, Bladiego
do...
nie pan.
do tego i ktoś niech wskrzesi. Jeszcze raz do pokoi wróćmy swoich.
Okej, wróćmy do pokoi.
Okej.
Dokładnie tak.
A kto ma wskrzeszacza?
Ja do swojego pokoju idę. Czemu tu jest nas trójka jeszcze
Ja idę też.
A...
w pokoju? Co tu się wydarzyło?
<laughs> Ej, wiecie, że jeżeli jesteście dwójką trade... Nie, Shepard nie jest, ale Hogaty może być traitorem.
Tak.
Ta, ta, no ja jestem jak coś, no.
A jesteś?
Ta, jestem traitorem oczywiście.
Okej, okej, okej. To weź, ej, to weź mnie zabij mnie z resp, co?
Hmm.
Ale jeżeli nie jesteś traitorem, to mnie nie...
No dobra. <laughs> A, ale w sumie ja nie jestem, tak. No. Ej, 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 to Sylo jest chyba.
No. To się go po prostu sprzątniemy.
Ej, jest już ten? Jest już z zrespił, czy nie? Nie, nie zrespili.
Nie, on tutaj jest. Halo, Sylo?
Zrespiłeś, czy nie?
Ale co ty? A czemu ty by zaczął strzelać?
<laughs>
Ale ja wiedziałem...
Myślał, że nie słyszałem go!
Mówiłem, mówiłem, Hogaty był!
Chodź go po prostu sprzątniemy!
Ale ja...
On this basen map.
Ostat, ostatnia runda? Dobrze.
Ściany mają uszy i
A, świąteczny
Ściany mają
słuchają czasami.
basen.
Powiem tak, Sylwester.
uszy, ściany mają uszy. Ja jestem
Ja
Patrzcie na to,
jesterem jak coś.
wiedziałem o tym, że Hogaty i tak jest, także no spoko.
pora na detektywa Bladeusza.
Wygrał
Jestem
Dobra,
ten, to który
jesterem.
jako że wasze historie świąteczne nie były na śmierć
chciałem. Jesteś jesterem?
A.
poprzednio, wnioskuję o zaprzestanie opowiadania ich.
Jezusku, chciał mnie zabić od razu.
Ale jak ty...
To czy ty
Czekaj.
Ej, detektyw jest jak
wnioskujesz, żeby nie opowiadać?
No!
coś.
Tak, jest detektyw.
Jak ty fajnie, że tu umarłeś?
Jest detektyw.
To...
No.
Tutaj
A kto to?
No nie.
kurde kanapka.
O, kanapkę masz.
No ja, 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 głodny jestem.
No, ale
Spoko, spoko, smacznego, Flothar.
Dziękuję.
O co?
Jakąś broń by mi się przydała wziąć.
A masz tam śledzika w tej kanapce jakiegoś?
O, dzień dobry.
Kończyku.
Dobra.
A z czym masz?
Duńczyk.
Gałganki.
Z szynką, pomidorem, serem.
To smaczno, ty, fajnie wygląda.
Skąd masz, skąd masz tą kanapkę, panie Flothar?
To jest pewnie
E, kupiłem w sklepiku.
No znalazł.
W sklepiku kupiłem.
traitorem. Aha, to,
Gdzie jest sklepik?
Yy,
E, już, już, już.
to nie brzmi podejrzanie.
no już jest zamknięty, już jest zamknięty.
<laughs>
Nie, otwarty, właśnie ostatnie pięć minut.
Tak, otwarty.
Jeżeli chcecie kupić, to...
A, no dobra, to chodźmy do sklepiku.
No.
A, sekunda, to jest, to jest tutaj bodajże.
Chodźmy do sklepiku, pewnie tam jest jakaś ten, jakiś ładunek.
W tym miejscu.
O, o,
O, o,
O, o, chyba
o,
to chyba
O kurde,
o, ej,
chyba właśnie zakupy idą.
sprzedawca kanapek.
ej, ej, dobra.
Co robi Bloody?
Chodźcie go gdzieś ten. Chodźcie go.
To jest sobie tutaj kontroluję przez całą sytuację.
Do kabiny go. Do kabiny go.
Proszę, proszę panie V G Z, tutaj do kibelka wejść.
Zamknijmy go. Jak w szkole! <laughs>
No, ale prank!
Co chcesz?
Dobrze go tam.
Ha!
Mamy jakieś te,
Dobra.
Czekaj, ej, podglądnijmy co robi.
żeby mu wrzucić?
Ej, dobra.
Mamy jakieś coś, żeby mu wrzucić?
Mam teraz taki po...
Jakieś ładne te?
Mam teraz taki pomysł, że ktoś będzie musiał być na straży i go tutaj pilnować, żeby nikt przez przypadek nie wyszedł
Co to?
Aha.
stamtąd.
Ja go mogę przypilnować.
No.
On mnie pilnował w tamtej rundzie, więc ja jego
Bardzo dobrze.
No okej.
będę tutaj z shotgunem pilnował.
Bardzo dobrze.
A zobacz, co on robi.
Wyżej, panie V G Z.
Dobra. A co chciałeś? A, serio?
Nie patrz mu do kibla, Jezu, Sylo!
Dobra, cicho tam, muszę coś
Ale ma długiego.
Idźcie na
sprawdzić.
Chodźcie na
Hmm.
basen, nie wiem, ja go przypilnuję
basen.
Sprawdzaj, sprawdzaj.
i pójdę z nim na basen później.
Dobra, poczekaj, na chwilę mam pomysł. Hogaty, odsuń się, mam pomysła.
O Jezu, on go zabije. O nie!
Nie, w
O
Nie!
ten sposób przypilnuję go na
nie!
Nie!
zawsze.
Nie,
<laughs>
Dobra, idziemy na basen, go
nie, nie.
Dobra, w takim razie, ale
basen, ja go przypilnuję.
Czy, czy on został już przypilnowany na zawsze?
musimy jakiegoś strażnika powołać, kto będzie tutaj stał i pilnował.
Na wieczność?
Doskonale, tak więc ustaw się przy nim i go
O nie.
A to nie wybuchnie drugi raz?
pilnuj. Nie, no jak będzie, jak udeje, jak strzelisz, to to wybuchnie pewnie.
Hogaty, czy ty sam nie jesteś traitorem drugi raz?
No ale to nie o to chodzi. No.
No to...
O, lepiej nie wy...
Kto to strzel?
Zostaw, nie strzelać to.
Ej, co, co to
No.
Dobra, to ja...
miało być?
Chodź na to.
Dostałeś cokolwiek?
Który to?
Panie Hogaty, proszę tutaj podejść.
Bombę chciałeś strzelić, bo jeś obok strzelił.
Spokojnie, ja go...
Panie Hogaty, proszę do mnie
Nie, przecież
A strzelenie
podejść.
jej się nie da.
w bombę to się kończy
Proszę tutaj
Jej się...
śmiercią dla wszystkich w tamtym miejscu.
wejść do tej, tutaj.
Jej się nie da.
Co tu się dzieje?
Jak się nie da?
Nic.
Nie, nie da się chyba. Bo widziałem, że było...
Oddawaj to. Oddawaj, puszczaj. Ej, Shepard chciał wysadzić bombę?
Doskonale.
O Jezu.
No.
Co to się stało?
<laughs> Co to za otwieranie drzwi?
Jeszcze zakajdankował mnie. Uratuj
Wysadziłem.
Nie wysadziłem ciebie, tylko wysadziłem
mnie ktoś. Halo?
Blady wszędzie do...
drzwi.
Panowie, ratujcie.
Chłop mi drzwi wysadza.
No.
Ratujcie.
O, przejście.
Co to jest?
O, kto to otworzył?
O, Hogaty, otworzyłeś to?
Ta, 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 ja otworzyłem drzwi, no, której...
Co to jest?
Shepard!
O.
O, o, co się dzieje?
Morduję tam.
Ty.
Ej no Shepard!
Ej, co się dzieje?
Kto to uruchomił?
<laughs>
Co się dzieje?
Shepard nas zabija! Shepard, co ty
Ej, czemu?
Shepard, co ty żeś zrobił?
robisz?
Czemu?
Shepard?
To nie
To Shepard!
Czemu Bladiego?
ja! To ja nic nie kliknąłem!
Shepard jest na sto procent Shepard!
Shepard?
Nic nie klikałem!
To jest jego wina! Na sto procent zaufajcie mi, ja już się topię!
Jak mogłeś, Shepard?
To już jest po mnie! Ostatnie moje słowa
Nic się nie
Czemu mnie
Shepard.
zrobiłem.
skuł chłop? No ja nic nie robię. Ja nawet nic nie kliknąłem w tej
O nie.
Paweł, giniemy.
rundzie, ani nic.
Co to jest?
No, giniemy.
A w ogóle kto zabił Bladiego?
Rip.
Czemu on nagle nie żyje? Co? Skąd ty to masz?
Shepard mnie zakajdankował i bombę chciał wysadzić, jest na sto procent.
No, podniosłem to, podniosłem to, no.
O nie, Shepard, o nie,
Masakra.
Ratunku. Ej, Shepard nas
O.
wszyscy wiemy, co to oznacza.
zabija, ja coś tak czuję. Weź mnie rozkuj, no. Co ja mam robić?
Hmm.
Co robisz?
Jak skuty jestem.
Nie wiem. No nic, ja lepsze jest to, że ja to niczego nie dotknąłem, nie?
Dobra, teraz potrzebujemy sprawdzić, czy któryś z nich
I jakby to, to on się dopilnął po prostu.
Ej, co jest?
był traitorem.
Co, co tu się dzieje?
Jakby, nie wiem. Tu jest teleport, możemy tutaj wejść.
Nie, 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 nie idź teleportem, nie, nie idź teleportem.
Diskombulbulator.
Dobra.
Nie idź teleportem, no tutaj ich sprawdzimy po prostu.
Można wyjść?
A chłop to tam płakał.
Co? Shepard? Jak ty to otworzyłeś?
Nie otwarłem przecież tego!
On jest traitorem!
Nie jestem. O.
To otworzył.
O, a co to?
Okej, then D N A Scanner.
Hmm.
O, detektywem był, bo został... O, czyli był jesterem wcześniej, okej. Okay. Flothar był niewinny. Kto to zgasił i dlaczego? V G Z?
Nie wiem. Chyba Hogaty ma tylko możliwość teraz gaszenia.
No właśnie, więc...
Ej, w ogóle patrz, widzisz tego ogórka tutaj?
No.
<laughs> Jak mu noga zwisa. No chodź na chwilę, patrz tu. No naprawdę, Sylo tutaj zwisa.
Mm.
No okej. Ja też.
Nie, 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 bo ja tutaj...
Witam, skurczybyki.
To ty jesteś zdrajcą!
Do mnie.
No.
Ja przysupił.
Znowu wygrali traitor.
No.
Brawo, znowu wygrał.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.